Miałam wtedy 7 lat, jak się rozpoczęła wojna. Pamiętam dokładnie. Jak poszłam do szkoły, to już książek do pierwszej klasy wtedy, już ani elementarza, ani tego żadnej książki nie było. Pamiętam, że tych elementarzy starych, ile nie wiem tam było, że nie wystarczało dla każdego dziecka, to nauczyciel Zakrzewski był kierownikiem, to był brat tego Zakrzewskiego z Jędrzejowa.
Ci, co mieli zakłady mięsne.
On miał tak, zakłady mięsne, tak. Więc było tak, że nam dawał jednemu kartkę, a potem następną drugiemu i w domu żeśmy się uczyli czytać. A w szkole, no to pamiętam na tablicy, jak wzywał to albo baba, albo mama, albo to znów kazał nauczyciel się, prawda, napisać. Geografii, historii, no potem no to była pierwsza klasa. A potem to jaka to była nauka? W większości kazali przynieść haczki, jak już byłam już starsza, w starszej klasie, w czwartej czy w piątej, chodziliśmy, chwastyśmy tępili. Od Oksy w stronę Popowic, bardzo często szliśmy z nauczycielem w stronę Węgleszyna. I tak samo te chwasty przy drogach, bo to Niemcy na to bardzo zwracali uwagę. Zbieraliśmy babkę lancetowatą, tak, worki, rwaliśmy liście z brzozy. Jaka była nauka? O, na przykład mieliśmy jakoś przeczytać nowelkę, a więc była tylko jedna, czy tam dwie, więc podzielił nas nauczyciel, żeby grupowaliśmy się po czworo, po pięcioro, schodziliśmy się do jednego domu, bo wtedy ta klasa moja chyba miała 12 osób. Tośmy się na przykład, o, ty, spotykacie się, prawda, tam na przykład u Nowakowej i czytaliśmy po kolei.
Czyli pani chodziła do tej oficjalnej szkoły, która funkcjonowała za czasów niemieckich.
Tak, do tej chodziłam za czasów jeszcze co. I jak pewnego dnia, nie pamiętam, która to była klasa, czy pierwsza, czy druga, zachodzimy do szkoły, w szkole ponuro, zapłakani, przyszła żona Ten pana kierownika Zakrzewskiego męża zabrali. Przyjechali w nocy Niemcy, zabrali. Na drugi dzień słyszymy, zabrali nauczyciela z Tyńca Niemcy. Wie pan, jakie dziecko, a jak ja sobie wyobrażałam. I opowiadałam to w domu, jak to było. Więc mi przyszło do głowy tak, że mi powiedzieli, że słuchaj, jakby podjechali Niemcy, to ty szybko do pani biegnij, powiedz jej, że musisz wyjść i wyjść i schować się do w ten sposób. Bardzośmy to przeżyli.
I kto uczył w takim układzie, jak Zakrzewskiego aresztowali?
Teraz Zakrzewski, pani Moralska, o ile się to nie mylę, o, i to dla nauczycieli też była bardzo ciężka sytuacja. Chyba pan Jędrzejski czy Jędrzejek, bo tak chaotycznie to mówię. I właśnie oprócz tych storów były zeszyty, ale się ołówkiem pisało. I pamiętam, i to jest prawda, była taka rodzina, która była biedna i widocznie ich nie stać, i tą koleżankę spotykałam się, jak jechałam do Oksy. Ona jak zapisała ten zeszyt, to z powrotem wycierała gumką i od nowa pisała. A jak zginął ołówek, czy tam coś komuś, to było coś strasznego. No, płakał człowiek. Potem geografię uczyła pani Stasia, to właśnie ta cioteczna siostra tego pana, to na niego to mówili doktor, tego pana aptekarza. I o, to się człowiek szedł do szkoły i bał się. I bał się, drżał, bo czy to było prawda, czy nie. Tam podjechali, zabrali kilkoro dzieci, tu tak samo. No i potem było tak, że ten dyrektor także długo w Oświęcimiu nie był, bo potem już przysłali tylko ubranie jego tej żonie.
Nie, zginął.
Zginął, zginął, zginął. Tak.
Do którego roku była pani w Oksie?
Proszę pana, dopóki nie poszłam do szkoły, to jest do 50 roku.
I później szkoła
49. Bo do Jędrzejowa jak poszłam.
do Jędrzejowa.
Do Jędrzejowa, do liceum pedagogicznego, tak. To do tego roku byłam. Do 50, 49.
Pamięta pani, kto był wtedy dyrektorem tego liceum w Jędrzejowie?
Adamczyk. Adamczyk? Chyba. Czy Adamczyk. Tak?
Taki niski?
Tak, tak. O, wtedy pracował jeszcze z tych, co ja pracowałam, Haniszewska, taka była pani profesor. Teraz ten od biologii, ojej, jej, o jego synowie są lekarzami.
Rudnicki Antoni.
O, tak, tak.
Uczył mnie też.
No, tak, zgadza się, tak. Tak, tak. A jedna to była bardzo taka dyscyplinę trzymała. O, i wtedy po wyzwoleniu, co te dzieci nic nie użyły, kompletnie. I poszliśmy do tego liceum i jaki był rygor. Nie wolno było, żeby sobie coś ubrać, musiał być fartuch z białym kołnierzykiem. Broń Boże, żeby były skarpetki kolorowe, białe albo żółte, bo właśnie ta profesorka Haniszewska chyba, ona lubiła się w tych skarpetkach. To pierwsze jej to było, jak wyszła do klasy, to tylko tak przeszła, czy kołnierzyki są, czy skarpetki są. I ja pamiętam, takie miałam już dłuższe włosy, ona doszła do mnie i mi mówi tak, albo te włosy se zwiąż, albo skróć. Kołnierzyk musiał być. I musiała być czarna, na jedno to było dobrze, bo wszyscy byli jednakowo. Czarna, granatowa spódnica, plisowanka i biała bluzka na występy pierwszomajowe, prawda. I jeszcze, a i potem były czapki, jak normalnie takie z daszkiem, to ja to też miałam. I jak to był w pierwszej klasie, to taki był, o takie coś jak trójkąt, to się wyszywało. To taki nie jak trójkąt, jak to powiedzieć, jak prostokąt raczej, kolorowo, a jak był w drugiej klasie, to znów tak i tak, że wiedziało się nawet, i chociaż było gorąco, to trzeba było w tej czapce. To jeszcze co? Woźny stał przy wejściu do szkoły i on znów sprawdzał, czy się idzie w tej czapce.
Religię mieliście?
I następca. Religia gdzie była?
Czy była w ogóle, czy już nie było?
Nie, już nie było religii. A może pan zna Olszewskiego z Węgleszyna.
Z Węgierszyny.
Olszewski. Nie, on wtedy też chodził.
Nie, nie, nie kojarzę.
I proszę pana, wtedy była Widurska. Oni już po prostu... Nie! Pierwszy rok jak byłam, to była religia, dlatego że oni wychodzili. Trójka takich była, to była właśnie nie Olszewski, jakże... Ojej, no proszę. On był nauczycielem też, tu i w Brzegach. Muszę potem zapomniałam sobie, jak on się nazywał.
W Brzegach?
On uczył w Brzegach, jego żona też.
A czego uczył?
To oni, jak była religia, to oni wtedy właśnie wychodzili. To tylko chyba była przez rok ta religia. I oni już należeli...
Koniusz? Nie, Koniusz nie, nie Koniusz.
Proszę? Nie, nie Koniusz, nie, nie.
Gawenda nie.
Olszak, o Olszak, tak, o dusza, znów Coksy chodził, tak się też nazywał, tam mieszkał pod, jak na Węgleszyn szło.
Aha.
Nie zna pan tych.
Nie, nie.
Grochal. No to oni, o, jeszcze, a jak już do szkoły chodziłam, do tego liceum, to takie, można powiedzieć, takie przeżycie.
Można, jak najbardziej.
<laughs> To pani Haniszewska uczyła polskiego, a natomiast miałam takie szczęście, że do matematyki to ja i taka widurska koleżanka. I ona już właśnie nie uznawała religii, taka była właśnie, tak. A jeszcze był taki Szewczyk, on już należał właśnie do tej organizacji, ale nie z tym. No i z matematyki byłam dobra i moje córki też, a z polskiego byliśmy nogi. Trudno nam było, ledwo trójka to była, jak to się człowiek cieszył. A natomiast córki zawsze no, ma dobre i ja też. Także ja pamiętam z jednej coś tam było jakoś wypracować, to tylko ja najlepiej wypadłam. No ale to tą matematykę zawsze do tablicy mnie wołała. Ta pani, profesor już nie wiem jak się nazywała. A natomiast do tego polskiego. I pamiętam o Mikołaju Reju. Więc mówię, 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 mówię tam coś, no i dziękuję. A kolega ten Olszak, to był, a on tak mi pokazuje palcami, że czwórka. A ja taka zadowolona jestem. No i już ona mówi, to dziękuję. Ale jeszcze mówi tak, czekaj, czekaj, powiedz mi, jak Rej pisał. No a ja takie miałam widocznie, jak to podłapywać czy coś. I potem mi twierdzili, że ja, jak opowiadałam, to mówiłam, że Rej był pierwszym, prawda, tym pisarzem, który pisał po polsku, nie? Że Polacy nie gęsi i swój język znają.
Siadaj dwuja. To wszyscy, to pamiętam, aż tak, no te ci moi <laughs> koleżanki. No to było takie przykre. Jak jeszcze nie pracowałam, no to mama moja, że chciała najpierw, żebym była krawcową. Już mi tam zmówiła krawcową. A ja natomiast płakałam. No i ten nasz kierownik jeszcze to też mówił, że raczej, żebym szła do szkoły. I poszliśmy na pieszki. Tak samo przez te, co wymieniałam wsie. Mieliśmy kuzyna w Laskowie. Tam była szkoła w Laskowie na chyba takie o do sklepów, na sklepowe, taka handlówka.
Handlówka taka.
A ta pani dyrektor, jak mnie zobaczyła, tak mówi tak, poszliśmy z tym kuzynem, mówi, proszę panią, do mamy, szkoda jej, do tej szkoły. Tu są już tacy przeważnie starsi. I poszliśmy właśnie, bo przenocowaliśmy się i w poniedziałek poszliśmy do Jędrzejowa. No i czekamy na pana dyrektora, bo tak nam powiedziała pani sekretarka. No i czy mnie przyjmie. No i to tam się wypytuje, jak co pozapisywał. No i opłacało się wtedy od razu już to, no. Aha, jeszcze dobrze, że za tydzień będzie wywieszona lista. I oto wyszłam, ale ja mówię tak, tu przychodzić, a wie, czy uda się, czy nie. Poszłam z powrotem i mówię, panie dyrektorze, my mieszkamy tu i tu, tak daleko, a czy ja bym dzisiaj nie mogła się dowiedzieć, czy przyjęta. I pamiętam, na tyle się tak, o tak wziął ołówkiem, przyjęta, tak w poprzek. No to się już ucieszyłam. Tak, no i byłam do tej szkoły przyjęta. No to potem mama znów, bo nie miała mamusia zdrowia, bo to po tej operacji była, to żeby mi jej pomagała. No to znów, żeby blisko uczyła, to w Oksie, to już w Oksie nie wiedzieli, jak mi ci bliscy i z rodziny mówić. Czy mówić ciociu, czy mówić proszę pani. I wujek mój mamy brat mieszkał w Jędrzejowie, taką miał panią znajomą, która pracowała w inspektoracie. I ona mówi tak, że jest miejsce w domu dziecka. I ja przez półtora roku, przez 2 lata pracowałam w domu dziecka w Nagłowicach.
Ale głupota była wtedy, bardzo potem żałowałam, ale ta pani dyrektor Wiśniewska mówiła w każdej chwili, pani Helu, muszę pani w każdej chwili do nas wrócić. Ale to było tak, bo to też było po wojnie, te dzieci były okropne, takie niektóre, że nie takie wybuchowe, znerwicowane, nie wiadomo, prawda, skąd, jak na przykład jeden to miał przydomek Rowiński, bo jeszcze bo znaleziony był w Rowie, Stasiu NN, bo na przykład, bo no, nieznany, bo to też gdzieś takie dziewczynka, dwie były siostry, taka Irenka, jaka była piękna. To ją, pamiętam, ta pani księgowa to ją zawsze zabierała nawet trochę i do siebie. To dziecko, te siostry, to ta starsza, miała chyba 7 lat, to mówiła tak, że z tatą i z mamą czekali na pociąg na dworcu. I potem mama odeszła z tatą i nie wrócili. No i widocznie zabrali ich tu też. Ale co? Wujek, jakoś tak, żebym się ja zgłosiła do Jędrzejowa, do wujka, ta pani. I mówi, że za Jędrzejowem 6 kilometrów jest wolne miejsce, bo ta pani starsza spod Krakowa już na emeryturę poszła i ktoś tam widocznie może był, nie spodobało mu się i odszedł, bo od 15. No i ja mówię, przecież to jest 6 kilometrów, to jest tak jak od Oksy do, jak z Nagłowic do Oksy. No jak to Nagłowice, a Oksa. Nie wiem, dlaczego nie. Na pieszki się wybrałam od wujka. Przez ten las szłam, miałam się już wrócić, ale doszłam już ten las, taka droga, tu po jednej stronie taka pustka, takie pola, tu stanęłam pod taką wierzbą czy brzeziną, trochę słońca było. O, dalej się, o, już widzę dom. O, to już. No i tu doszłam, i tu właśnie od tego lasu, może jak pan wie, jak Ignacówka, o, tu skręciłam. No i doszłam tutaj do tych pierwszych domów, no i pytam się najpierw, bo mi się kazali zgłosić do dyrektora, to się mówi, Książek się nazywał, że tam pan do niego pójdę, on ze mną mnie zaprowadzi. No i przyszłam do tego tutaj, do tego pana Książka, no to tam poczęstował mnie tym, no i ze mną poszliśmy do tej Gozdrej.
Ale w Goźnie tylko chyba ile tam znów tylko dostać się było tylko na pieszki.
Tu bym zapytał, była szkoła i tu, i w Brusie, i w Goźnie też?
W Brusie, w Goźnie było tylko 4 klasy.
Klasy. Mhm.
I ja już jako 4 klasy byłam tytułowana też jako pani kierownik.
A był konflikt między Gozną a Brusem o szkołę?
Konflikt się zaczął wtedy, jak wybierali miejsce pod budowę szkoły.
Budowę.
Wtedy się zaczął konflikt, bo chcieli, żeby to było na pograniczu. Nawet właśnie tutaj, jak jest tutaj ten Adamus, to jak dojeżdża, albo tutaj to było po prostu, no takie to jest las, taki kawał takiego, jak gdybyś to tu najbardziej pasowało, no i dlaczego byłoby ładnie, by potem w koło było. No i tak się, o, wtedy był naprawdę nie było zgody i w końcu już nie powiem panu, jak to było, kto to zadecydował, że tutaj te działki wykupili, bo to były dwie wykupione.
Ale nie było zgody. Nie było.
No i już tą szkołę, to ja, aha, ale przyszłam znów do Brusa, to tu, no, czy dwa.
Rok w Goźnie uczyła pani, tak?
I widzi pan, nie wiem, czy mogę mówić, bo tak paplę, za dużo może.
Mhm.
Jest tak, że człowiek potem mówi tak, żeby miał rozum, dawniej, te jak teraz, to bym sobie inaczej pościelił. I jak tam, więc tak samo wszędzie było na pieszki, a jako kierownik miałam, na zebrania były, no to dostawałam pod wodę. Tak, to mi już powiedzieli ci z komitetu, sołtys, że jak będę chciała jechać gdzie, to tak samo było i w Brusie, to wyznaczał i że można było jechać. Ale ja się jak młoda byłam, wstydziłam się, a więc i do Jędrzejowa, jak sobie chciałam zrobić włosy, to poszłam po południu, zrobiłam sobie, ale było ciemno, to nocowałam u tej pani, co na stacji byłam. A raniutko w czas, przez Ignacówkę, Podlaszcze, na 8:00 przyszłam do szkoły. To były czasy. No i tutaj zapoznałam się z panią Wójcikową. No to, tak, tak, tak.
Wójcik był dyrektorem?
Wójcik do mnie najpierw chodził w kawalerkę.
Mm.
Jak przyszłam, to on był pierwszy, a pracował w Miąsowie, tak, wtedy Podlaszcza, historii.
Czego uczył? Czego uczył pan Wójcik?
Od początku to historii uczył. Tak. A z początku to jak się przyszło, to wie pan, to się wszystkiego uczyło. I nie było podziału jeszcze. Dopiero potem już, prawda. No i zawsze, zawsze to jakieś były kursy. O, jak ja przeżyłam, to naprawdę.
Dużo dzieci to było, dużo, nie?
Z początku, proszę pana, tak. Nawet i 80, bo to wszystkie dzieci z Gosny. To w każdym domu, na przykład tutaj było sześcioro, u Stępiów było też sześcioro, tutaj u tego chudzika Korneta samych chłopaków było sześciu, córka, jedna córka ostatnia, proszę pana, ale nie były takie liczne klasy, 12 najwyżej było, prawda, 10, a potem to były łączone znów klasy. To było na te przedmioty, prawda, artystyczne, to były u nas łączone. Śpiew, rysunki.
I do którego roku pani tutaj pracowała w szkole?
Do końca 35 lat, do 86 roku. Ile ja pracowałam? 35 lat.